Z depeszy delegata rządu na kraj i przewodniczącego Rady Jedności Narodowej do prezydenta Roosevelta i premiera Churchilla. Meldunki ze wszystkich okupowanych przez Sowiety terenów Polski donoszą, że Sowiety internują, aresztują lub osadzają w słynnym obozie Majdanku ujawniającą się administrację cywilną i AK. W ten sposób, po 5 latach nieustannego krwawego oporu przeciwko Niemcom, naród polski dostaje się pod nie mniej okrutną niewolę. 23 sierpnia siłom powstańczym udało się opanować stację telefonów przy ulicy Piusa XI. Dużym sukcesem stało się zdobycie niemieckiego ośrodka oporu w komendzie policji położonej przy krakowskim przedmieściu obok kościoła Świętego Krzyża.
23 września 1944 roku miał miejsce atak na komendę policji. Ja wówczas byłem dowódcą małego oddziału z Piatem, umieszczonym w domu Traugutta 3 na trzecim piętrze z zadaniem zniszczenia bunkra, który był zbudowany przez Niemców z ciężkim karabinem maszynowym przed Księżówką. Natomiast cały oddział specjalny, Grażyna, miała atakować od strony ulicy Czackiego. Mieliśmy trzy pociski. Dwa pociski spudłowały, trzeci pocisk trafił. Widać było dużą dziurę w bunkrze i ogień karabinu maszynowego ucichł. W ten czas podjęliśmy wspólną decyzję, biegniemy. Zbiegliśmy szybko na dół i z boku, przez ogródek, oczywiście jeszcze stale obawiając się obstrzału, dotarliśmy do bocznego skrzydła Księżówki, skrzydła od ulicy Traugutta. Z tym, że tam było okno na parterze, było dość wysokie. Ja wziąłem pistolet maszynowy, na pistolet maszynowy położyłem hełm, podsunąłem pod górę, pod okno, licząc na to, że jeśli tam Niemcy są, to oczywiście będą strzelać. Nie było odzewu, no więc podsadzając się wzajemnie, rozwaliliśmy to okno, wpadliśmy do pustego pokoju, rozbiliśmy drzwi, znaleźliśmy się w holu na tyłach bunkra z ciężkim karabinem maszynowym Maxim 08, uszkodzonym i bez Niemców.
My później dalej wpadamy przez okno, przez to i tam z jednej strony serdeczne przyjęcie przez Dwóch czy trzech, już tego nie potrafię powiedzieć, kilku księży. A z drugiej strony, mimo to, że na drodze leżą dwaj, pamiętam, Niemcy zabici, jakoś nikt ich nie odciąga, ale w takim pomieszczeniu dwie gosposie przygotowały, ileś tam nakroiły kawałków chleba smalcem czy czymś tam posmarowanych. Wobec tego, że ten atak, początek to się zaczął już o 3:00 w nocy, czy ileś, myśmy tam ileś godzin, prawda, nie jedli, więc omal gosposie nie zahamowały ataku. Zresztą w budynku byli jeszcze Niemcy.
No i w ten czas niestety nasz niesłychanie dzielny kolega Andrzej mówi, no biegniemy, biegniemy na górę. Ja mówię, słuchaj, poczekaj chwileczkę, tam są Niemcy, poczekajmy, mamy już opanowany dół, prawda? Tam koledzy zeszli na dół, w piwnicy byli księża, byli granatowi policjanci, którzy byli przetrzymywani, uwięzieni byli przez Niemców. No ale Andy pierwszy skoczył na górę, dostał pocisk, prawda, w brzuch, także nie udało mu się ani zdobyć tej góry i był ciężko ranny i tego samego dnia wieczorem zmarł.
Widziałem tylko, jak sierżant, starszy sierżant, nie wiem skąd on miał oddział dziewczynek małych i chłopców, wszyscy z PM-ami, chciał szturmować bramę, stanął w drzwiach budynku przy księżówce i dostał kulę w samo czoło. Momentalnie całego oddziału już nie było, już cały animusz prysł.
Z wieży kościoła Świętego Krzyża właśnie strzelał tam strzelec i nasi koledzy uśmiercili go strzałem. Udało się, zresztą ja na hełm później tego właśnie Niemca nosiłem jako zdobyczny, bo przedtem nie miałem.
Księżówka została szybko opanowana. Część Niemców uciekła na dach i z dachu skakali na sąsiedni budynek. Tam była nieduża odległość, jakieś 1,5-2 metra. 2 metry. Skakali, udało się im tam uciec na ten drugi budynek. Ten drugi budynek został to chyba już przez oddziały Lewara z drugiej strony zdobyty, także myśmy wkrótce przeszli do tego drugiego budynku na podwórku komendy policji. No i w ten czas rozpoczęła się strzelanina, obstrzał komendy policji z tego drugiego budynku z naszej strony, a z drugiej strony od Pałacu Staszica właśnie porucznik biskup, dowódca oddziału Harnasie, oddziału specjalnego Harnaś, ostrzeliwał i uniemożliwiał ucieczkę Niemcom.
W czasie zdobywania komendy policji miałem rozkaz utrzymanie Pałacu Staszica i prowadzenie z Pałacu Staszica ognia ryglującego z zadaniem niedopuszczania do ruchu między komendą policji a uniwersytetem.
Celem opanowania rejonu komendy policji było przesunięcie powstańczego frontu z ulicy Czackiego na linię ulicy Krakowskie Przedmieście. Operacją kierował szef sztabu obwodu Śródmieście Armii Krajowej major Bernard Romanowski-Wola. Sukces zapewniło równoczesne, dobrze skoordynowane działanie trzech grup powstańczych w łącznej sile około 250 żołnierzy. W akcji na komendę policji uczestniczyły zatem kompania porucznika Jana Piotrowskiego Lewara oraz trzy kompanie Genowefa, Grażyna i Janusz ze Zgrupowania Narodowej Organizacji Wojskowej Armii Krajowej, porucznika Mariana Krawczyka Harnasia, pluton dywersji bojowej kapitana Józefa Rybickiego Andrzeja, oddział dywersji porucznika Ludwika Witkowskiego Kosy oraz inne, mniejsze grupy z sił Okręgu Warszawskiego AK. W akcji wsławił się zwłaszcza oddział specjalny Harnaś. Sukces znalazł niemal natychmiastowe odbicie na antenie powstańczej radiostacji Błyskawica. Oddziały Armii Krajowej prowadziły działania zaczepne, które doprowadziły do kilku poważnych osiągnięć. W godzinach południowych został zdobyty w brawurowym natarciu kompleks budynków Komendy Policji położony na krakowskim przedmieściu w sąsiedztwie Kościoła Świętego Krzyża. Uderzono z trzech stron jednocześnie, przy czym główna siła ataku skierowana była na tyły nieprzyjaciela od ulicy Czackiego. Opór Niemców był zaciekły i długotrwały. W czasie tej akcji zniszczyliśmy dwa czołgi oraz zdobyliśmy wiele broni i amunicji. Po zdobyciu komendy oddziały Armii Krajowej uwolniły 8 księży i 50 osób cywilnych wraz z dziećmi trzymanych jako zakładników. W czasie akcji padło 30 Niemców. W czasie akcji Niemcy zapalili kościół Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu. Fronton oraz wieże kościoła zostały całkowicie zniszczone. Dla Warszawy jest to strata bolesna. W kościele tym przechowywane było serce Chopina.